A, jest, jest, nie ma. Dzień dobry. Wokół ładowania krąży chyba najwięcej mitów, jeżeli chodzi o smartfony. W internecie dalej jest cała masa dyskusji o tym, czy szybkie ładowanie jest szkodliwe, czy bezprzewodowe ładowanie jest bezpieczne, czy baterię powinno się w ogóle ładować do stu procent, albo czy można rozładowywać ją do zera. No to co? Obalamy dzisiaj wspólnie kilka tłustych smartfonowych mitów o ładowaniu? Zaczynamy. Ale najpierw technozagadka. Jak myślisz, jaki jest najkrótszy czas, w którym smartfon może naładować się od minimum do pełna? Jaki model jest pod tym względem absolutnym rekordzistą? Zgaduj już teraz w komentarzu, a ja przechodzę już do rzeczy. Zegarek mi o stół uderza. Mam jakiś farfocel tu. Wszystkie dyskusje o ładowaniu sprowadzają się do jednego, czyli degradacji baterii. Co to takiego? Mówiąc krótko, jest to utrata jej pierwotnych właściwości, a zatem skrócenie czasu pracy na jednym ładowaniu. I niestety tego nie da się uniknąć. Degradacja po prostu występuje i przynajmniej przy obecnej technologii nie da się tego procesu zatrzymać. Można jedynie go spowolnić odpowiednio, obchodząc się z ogniwem w telefonie. Ale co kryje się za słowem odpowiednio? Zaraz do tego dojdę. Ale zanim o tym, mam dla Ciebie techno zadanie na dziś. Napisz w komentarzu, jakiej ładowarki używasz do ładowania swojego telefonu. Może znasz jej moc ładowania? Czekam na Twoją odpowiedź. W sieci często pojawia się pytanie, czy baterię powinno ładować się do stu procent i czy ładowanie na przykład do osiemdziesięciu procent spowalnia degradację baterii. Odpowiedź brzmi tak i nie. Co ciekawe, producenci smartfonów z góry ograniczają pojemność baterii. Zakres od zera do stu procent, w którym działają nasze telefony, nie odzwierciedla prawdziwego stanu ogniwa. Jest to jedynie bezpieczny przedział, który producent oddaje klientom do dyspozycji. W rzeczywistości bateria Twojego telefonu mogłaby pomieścić więcej prądu, a także bardziej się rozładować. Jednakże producenci blokują taką możliwość ze względów bezpieczeństwa. Bateria doprowadzona do skrajnych stanów, zarówno naładowania, jak i rozładowania, byłaby po prostu niestabilna, a także szybciej uległaby degradacji. Ale nawet ten bezpieczny zakres to tak naprawdę dwa skrajne poziomy naładowania, które mogą, choć nie muszą pod względem chemicznym przyspieszać proces degradacji baterii. Część producentów smartfonów w ustawieniach oferuje dodatkowe opcje optymalizacji baterii, które zazwyczaj blokują stopień naładowania do osiemdziesięciu procent. Natomiast komunikaty o konieczności podłączenia ładowarki do telefonu najczęściej pojawiają się na poziomie dwudziestu procent.
I z tego można wysunąć wniosek, i z tego pewnie te wszystkie informacje w internecie się pojawiają, że właśnie taki zakres od dwudziestu do osiemdziesięciu jest najbardziej optymalny dla ogniw w smartfonach. I tutaj mała dygresja, taki zakres jest też rekomendowany w przypadku samochodów elektrycznych. Chociaż tam czasami mamy do czynienia z innego rodzaju ogniwami niż w smartfonach. No i można wysnuć wniosek taki, że jest to najbardziej optymalny zakres dla ogniw w smartfonach. Utrzymując stopień naładowania baterii w przedziale od dwudziestu do osiemdziesięciu procent, można nieco spowolnić proces degradacji ogniwa. Czy znacznie? To zależy, ile czasu macie zamiar używać smartfona. Jeśli są to około dwa lata, to ta różnica nie powinna być mocno widoczna. Ale jeśli nie wymieniasz smartfona w ciągu trzech lub więcej lat, no to można już tutaj mówić nawet o kilkunastu procentach różnicy w kondycji baterii, oczywiście w skrajnych przypadkach. Także jak widzicie, ten zakres nie jest aż tak bardzo znaczący. Dla kondycji baterii dużo bardziej, a może wręcz najbardziej szkodliwe jest jej rozładowywanie do umownego zera procent. Bateria, która dłuższy czas jest całkowicie rozładowana, może ulec mniejszym lub większym, ale nieodwracalnym uszkodzeniom. Wszystko przez to, że jony litu znajdujące się w bateriach litowo-jonowych mogą mieć problem z powrotem na swoje miejsce, a bez nich po prostu nie włączysz telefonu. Ale zakres naładowania to nie wszystko. Podobno na degradację baterii ma wpływ jeszcze temperatura. Kiedy bateria w Twoim telefonie osiągnie wysoką temperaturę, reakcje chemiczne i fizyczne zachodzą w niej szybciej. A jak pamiętacie z lekcji chemii, szybciej nie znaczy lepiej. To właśnie dlatego nie zaleca się pozostawiania telefonu na przykład latem w samochodzie, czy ogólnie w ostrym słońcu, na przykład na plaży, albo używania go w saunie. Nie powinno się także dodatkowo nagrzewać telefonu w trakcie ładowania. Podczas ładowania zazwyczaj wytwarza się już z zasady dużo ciepła, a te ciepło podnosi temperaturę baterii i całego telefonu i to na długi czas. Aby nie pogarszać tego efektu, nie powinno się ładować telefonu pod poduszką, kołdrą, kocem czy też innym izolatorem zatrzymującym ciepło. Wysoka temperatura baterii może spowodować jej rozszczelnienie, a nawet wywołać pożar czy taki delikatny wybuch. A może i nawet nie taki delikatny w niektórych przypadkach. Kilka lat temu pewna czternastolatka podłączyła telefon do ładowania, a następnie schowała go pod swoją poduszkę. Bateria się przegrzała, a następnie wybuchła, uśmiercając przy tym dziewczynkę. Także jak widzisz, z tym naprawdę nie ma żartów. Swoją drogą, dla wszystkich ekologów, nie wiem czy wiecie, najwięcej ciepła wydziela się podczas ładowania indukcyjnego, czyli tak zwanego bezprzewodowego, które no, bezprzewodowym w rzeczywistości nie jest. W trakcie tego procesu można zmarnować nawet pięćdziesiąt procent energii pobranej z gniazdka tylko na wydzielanie ciepła właśnie. Także raczej nie polecam ładować telefonu bezprzewodowo w nocy. Szczególnie jeżeli chcecie zadbać o swoje rachunki za energię. Bo po co marnować energię, skoro można podłączyć telefon kablem? Na szczęście nowoczesne smartfony mają szereg zabezpieczeń, jednak nigdy nie ma gwarancji, że wszystko zawsze zadziała tak, jak powinno i raczej nie ma sensu tego sprawdzać, a już na pewno nie pod swoją poduszką. Ale jest jeszcze jedna rzecz, nie bez powodu mam tutaj kubek Cyberpunka.
Bo na telefonie można też grać. A granie podczas ładowania to nie jest najlepszy pomysł. Wtedy ciepło generuje nie tylko ładowarka i sam proces ładowania, ale także podzespoły telefonu, takie jak na przykład procesor. Choć niektórzy producenci znaleźli na to rozwiązanie, na przykład Infinix ma technologię All Around Fast Charge z funkcją Bypass Charging, która to sprawia, że smartfon w trakcie rozgrywki pobiera energię bezpośrednio z gniazdka i nie ładuje baterii. Ale jak nie macie tej technologii, to lepiej nie ładować podczas grania. Albo przynajmniej chłodzić jakoś ten telefon. A skoro mowa już o fast chargingu, to trzeba powiedzieć, że bardzo szybkie ładowanie również uznawane jest za szkodliwe. Nowoczesne smartfony dobrze radzą sobie z chłodzeniem baterii, nawet jeśli ładujemy je stosunkowo wysoką mocą. Niektórzy producenci nawet rozdzielają baterie w swoich smartfonach na dwa lub więcej ogniw, aby skrócić czas ładowania i obciążenia baterii, a co za tym idzie też maksymalną temperaturę, do jakiej ogniwo się nagrzewa. Każdy producent bada też proces degradacji baterii w danym modelu i takie informacje są zamieszczane na stronach producentów, to znaczy ile cykli ładowania wytrzyma ten telefon, utrzymując jakąś tam kondycję baterii, zazwyczaj na poziomie osiemdziesiąt procent. Niemniej jednak, tak jak mówiłem wcześniej, im szybciej i dynamiczniej zachodzą procesy chemiczne we wnętrzu ogniwa, tym gorzej. Wracając jednak do meritum, fakty są jasne. Degradacja baterii to nie mit i to zjawisko rzeczywiście występuje. Jeśli kondycja baterii spadnie poniżej osiemdziesięciu procent, to możesz spodziewać się, że telefon będzie mieć gorszą wydajność, a także może działać po prostu mniej stabilnie. Zresztą Apple samo się kiedyś do tego przyznało, że obniża parametry smartfonów, iPhone'ów, żeby te działały dłużej na baterii. Wbrew woli klientów oczywiście, a cała ta afera nosi nazwę Batterygate. Możesz to sobie wygooglować. Żeby utrzymać baterię w dobrej kondycji w swoim smartfonie, a także w każdym innym urządzeniu elektronicznym, warto trzymać się tych prostych zasad. Jeśli nie musisz w danym momencie korzystać z szybkiego ładowania, to nie używaj tej opcji. W części telefonów możesz ją wyłączyć w ustawieniach, a jeżeli nie jest to możliwe, wykorzystaj kostkę ładującą o niższej mocy, na przykład od starego telefonu, szczególnie jeśli zazwyczaj ładujesz swój telefon w nocy. Po drugie, zrezygnuj z ładowania bezprzewodowego, czyli indukcyjnego, kiedy naprawdę tego nie potrzebujesz, czyli na przykład w nocy, ale z kolei w samochodzie jest to super wygodne i ja sam w samochodzie z tej opcji korzystam. No i chyba najważniejsze, unikaj gorących miejsc, szczególnie podczas ładowania. Nie zostawiaj telefonu na słońcu i nie kładź go pod poduszkę czy koc podczas ładowania. W miarę możliwości utrzymuj poziom naładowania w zakresie od dwudziestu do osiemdziesięciu procent, ale tej ostatniej zasady warto się trzymać, chociaż nie musisz robić tego za wszelką cenę. Jeśli wiesz, że dany dzień będzie intensywny, to naładuj telefon do stu procent bez wyrzutów sumienia. A ja mam nadzieję, że Twoje bateryjki na dzisiejszy dzień są właśnie naładowane do stu procent i z tym zdaniem Cię dzisiaj zostawiam. Miłego dnia.